Powiem wam, no nie spodziewałem się takiej ryby. Łowię offsetem, mimo że nie ma zaczepów, ale na tym łowisku jest trochę karpia, trochę amura, no i po prostu, żeby uniknąć podczepiania. I zobaczcie to, metrowy amur strzelił mi na jaskółkę na offsecie, ale <laughs> zobaczcie, jaka to jest ryba. Zaraz spróbujemy go podebrać. Kurczę, jaka to jest ogromna ryba, zaraz wam ją pokazuję. Dobra, zobaczcie to. No kurczę, <laughs> blisko metrowy amur, nie będę go mierzył, ale ryba, która normalnie strzeliła pod całym brzegiem w gumę na offsecie. No nie spodziewałbym się takiego czegoś. Zrobimy mu zdjęcie i leci. Zobaczcie, dobra, po zdjęciu. A w ogóle zwróćcie uwagę na płetwy. Został normalnie zapięty za pysk, a z każdej płetwy leci mu krew. Nie wiem, czy się poprzecierał, nie chcę go też męczyć. Więc dobra. No temu nie, brzydalowi buziaka nie daję, <laughs> bo trochę się brzydzę, ale... No, a myślałem, że mam szczupaka życiowego, no. Takie przyłowy też są fajne.